Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, z nami dziś pan poseł RomanFritz, PiotrHeszen, wicedyrektor Biura Klubu Poselskiego Konfederacja, a także pan PiotrKorczarowski, Fundacja Inicjatywa Przeciw Cenzurze. Tak, temat cenzury chcemy dziś podjąć na kolejnej konferencji prasowej. A dlaczego? Otóż władza co rusz próbuje nam odbierać kolejne wolności i swobody, a w zasadzie ich resztki. Nie tak dawno była w Sejmie procedowana tak zwana ustawa łańcuchowa i nie żeby psów na łańcuchu nie trzymać, tylko żeby uwiązać na nim zwłaszcza rolników. Dzisiaj mamy pierwsze czytanie kolejnego opresyjnego projektu ustawy, powiedziałabym ustawy kagańcowej, tym razem bardzo mocno zaostrzającej cenzurę w przestrzeni publicznej. Chodzi dokładnie o druk numer osiem siedem sześć i o tak zwane przestępstwa z nienawiści motywowane dyskryminacją z uwagi między innymi na, i tutaj ten katalog nam się rozszerza, na płeć i na orientację seksualną, co w praktyce, biorąc pod uwagę absurdy otaczającej nas rzeczywistości, będzie się wiązało najpewniej z penalizacją takich twierdzeń, jak to, że kobieta jest kobietą, jak to, że mężczyzna jest mężczyzną, jak to, że mamy dwie płcie, męską i żeńską i tak dalej. W polskim prawie niestety w tym katalogu mamy już inne tak zwane przestępstwa z nienawiści z uwagi na przynależność narodową, etniczną, rasową, wyznaniową i tak dalej. Ja przypomnę tylko, jakie są przewidywane kary za takie, w cudzysłowie, przestępstwa. To jest nawet pięć lat więzienia, drodzy Państwo. Odnosząc się do samego druku numer osiem siedem sześć, wspomnę, że ten rządowy, bo jest to rządowy projekt ustawy, w uzasadnieniu zawiera coś takiego jak, i tutaj cytuję, zalecenia organizacji międzynarodowych i europejskich, które rekomendują takie kagańcowe posunięcia. W związku z tym nasuwa nam się pytanie, no czyżby zagraniczne lobby dyktowało Polakom prawo? Ale to nie wszystko, drodzy Państwo. W tym projekcie mamy również taki ustęp, jak, i tutaj znowu cytuję, w ramach opiniowania projekt został przekazany następującym podmiotom. Wymienię dziesięć, jest ich więcej. O M Z R I K, Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, Stowarzyszenie Kampania Przeciw Homofobii, Koalicja Miast Maszerujących po Równość Osób L G B T Q I A plus, tych literek ciągle przybywa, Transfuzja, Fundacja na Rzecz Osób Transpłciowych, Fundacja Feminoteka, Otwarta Rzeczpospolita. Brzmi ładnie, ale jest to Stowarzyszenie Przeciw Antysemityzmowi i Ksenofobii, Żydowskie Stowarzyszenie Czulent, Fundacja Ukraiński Dom, Związek Ukraińców w Polsce, Fundacja Batorego i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, czy my naprawdę musimy z Żydami, Ukraińcami i osobami zaburzonymi konsultować, jakie mamy mieć prawo w Polsce? Czy my naprawdę musimy z Żydami, Ukraińcami i osobami zaburzonymi konsultować, co my możemy powiedzieć, a czego nie możemy powiedzieć u siebie, a może już nie u siebie? Zostawiam Państwa z tymi pytaniami. Sprawa jest poważna. Oddaję głos panu Piotrowi Korczarowskiemu.
Szanowni Państwo, w druku numer osiem siedem sześć nowelizującym kodeks karny czytamy o przestępstwie mowy nienawiści, za które będzie można teraz trafić do więzienia nawet na pięć lat. Co to znaczy, to już wiemy po obserwacji krajów zachodniej Europy, gdzie sądy potrafiły skazywać nauczycieli za to tylko, że rozpoznali płeć swoich uczniów i tak się do nich zwracali. Tymczasem, w mojej ocenie, prawdziwi przestępcy to ludzie, którzy formułują definicję pokroju mowy nienawiści, dlatego że oni zachowują się jak rasowi bandyci, którzy próbują sterroryzować miejscową ludność po to, żeby nagiąć rzeczywistość do swoich obrzydliwych planów. Mieliśmy, proszę Państwa, przed wojną wybitnych Polaków, wybitnych etnografów, wybitnych antropologów, których prace o rasach, narodach, kulturach, cywilizacjach były rozpoznawane i publikowane na całym świecie. Dziś tych prac nie można nawet cytować. Dziś nie można stwierdzać oczywistych rzeczy, że oto mamy na przykład tylko i wyłącznie dwie płcie. Bo choć każdy może się przebrać za najbardziej nawet kolorową papugę, to po pierwszych badaniach wykaże się, że on posiada chromosomy X X lub X Y, które czynią tego człowieka kobietą lub mężczyzną. To jest prawda, która broni się sama, ale właśnie dlatego nie można w żaden sposób jej podkreślać, dlatego mamy być terroryzowani, żeby nie otwierać ust na ten temat. To jest, proszę Państwa, zamach na naszą wolność, na naszą godność, na ludzką pewną swobodę odbioru świata, na naszą percepcję tego świata i subiektywną ocenę tego świata. Ktoś chce nas siłą nawracać i w mojej ocenie jest to czysto komunistyczne kijem zawracanie rzek. I choć oficjalnie na razie ten dokument podpisuje Ministerstwo Sprawiedliwości, to tak naprawdę na naszych oczach powstaje orwellowskie Ministerstwo Prawdy, w którym nie prawda będzie autorytetem, ale autorytet będzie prawdą. Jest to rewolucja przeciwko naszej cywilizacji i Patrząc na to szerzej, w nieco szerszym spektrum, te zakazy są dla nas, pokoleń, które pamiętają stary, dobry, normalny świat. Natomiast y, dla młodych ludzi jest cały czas serwowana różnego rodzaju propaganda, która w nachalny sposób wtłacza im multikulturalizm, multietniczność, multireligijność po to, żeby młodzi ludzie nie mieli żadnej płaszczyzny rozpoznania naszego świata w inny sposób niż taki, który jest serwowany. To znaczy, że na naszych oczach powstaje pokolenie pionierów, które ma budować wielki, wspaniały świat, tym razem z opowieści Aldousa Huxleya. Natomiast do tej pory ludzie, którzy są animatorami naszego świata, którzy toczą te rewolucje przeciwko naszej cywilizacji, czekali sobie spokojnie, aż my, którzy pamiętamy ten stary, dobry świat, wymrzemy. Najwyraźniej rewolucja jednak przyspiesza, dlatego że takie prawa, które w tej chwili są wprowadzane, powodują, że usta mają nam się zamknąć jeszcze za naszego życia. A jak szeroki jest to temat, to mam dla Państwa dwa przykłady z największych portali społecznościowych, których właściciele również zostali terroryzowani w ten sposób, żeby właśnie wpłynąć na rzeczywistość. To między innymi Platforma X Elona Muska, do którego Komisja Europejska zwróciła się z tym, że dostrzega wiele naruszeń unijnego prawa, za co Platforma X miała zapłacić sporą karę, ale gdyby Elon Musk zgodził się na prowadzenie po cichu cenzury i cenzurowanie niektórych wypowiedzi oraz kont, to Komisja Europejska byłaby w stanie przymknąć oko na te naruszenia prawa. Innym przykładem jest Facebook Marka Zuckerberga, gdzie sam właściciel tej platformy przyznał, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w czasie epidemii COVID były wywierane na niego naciski przez reprezentantów Białego Domu, ludzi administracji Joe Bidena i ci ludzie żądali od niego usuwania pewnych treści z serwisu Facebook, które, jak sam Zuckerberg przyznaje, później okazały się prawdą. Ale prawda nie jest już ważna, jak się okazuje, bo teraz bandyci z Ministerstwa Prawdy będą ustalać, co nią jest, będą zamykać ludzi do więzień za to, że korzystają z własnego rozumu i z własnych zmysłów. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana Piotra Heszena.
Szanowni Państwo, o ile przy konferencji na temat tak zwanej edukacji zdrowotnej apelowaliśmy do rodziców o uwagę, to tutaj zwróciłbym się do młodzieży, do tej grupy, do tego pokolenia, które jest szczególnie wrażliwe na prawdę, które chłonne na nią i chce do niej dążyć, bo będzie miało, będziecie mieli y, zablokowaną y, tą możliwość. Y, roz, przecież ta ustawa, te projekty Rozszerzają właściwie na nie wiadomo jaki, jaki teren te represje, to, to na pewno będą także wypowiedzi kwalifikowane, takie jak wypowiedzi dziennikarskie, wypowiedzi artystyczne. I co w takim razie? Czy na przykład wstecznie taki Jean Genet, który opisywał środowisko homoseksualne bez żadnych sentymentów, umiejscawiając je we właściwym kontekście, pisząc swój dziennik złodzieja, ponieważ stamtąd, z, z, ze środowisk kryminalnych pochodzi większość tych ludzi i tych zaburzeń. Czy on będzie cenzurowany, czy nie będziecie mogli się zapoznać również z jego literaturą? Czy William Shakespeare w sztuce Troilus i Kresyda, gdzie wszyscy bohaterowie wypowiadają obłudne kłamstwa, a jedynie jeden zboczeniec, którego już imienia nie pomnę, wypowiada prawdę. Jest to taka satyra na angielskie społeczeństwo ubrana w szaty starożytnej Grecji, bo rzecz się dzieje pod Troją. Czy i on będzie cenzurowany, tak jak to jest z Pippi Langstrumpf, gdzie się wycina króla Murzynów na rzecz tam jakiegoś bełkotu nowolewicowego? Zobaczcie, sprawdźcie sobie hasło tolerancja represywna Marcusego, czyli bo według tego sztrychulca jest to wszystko robione i według tej ideologii neokomunistycznej chce wam się zabrać możliwość poznawania rzeczywistości. Ona polega, owa tolerancja represywna, za przeproszeniem, na tym, że po prostu nie tolerujemy nie swoich. Weźcie to wszystko pod uwagę, zbuntujcie się przeciwko temu, bo y, rządzą nami kretyni, ciemniacy, w kontekście tego, co przedtem powiedziałem, albo bandyci, a właściwie jedni i drudzy. To jest ostatnia chwila, żeby temu dać odpór. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł RomanFritz. Zapraszam.
Szanowni Państwo, omawiamy dzisiaj mowę nienawiści, czyli tak zwany hate speech, który już spustoszył społeczeństwa postępowego Zachodu. O czym dokładnie mówimy? Mówimy o ustawie, która jest w moim przekonaniu, nie tylko moim oczywiście, sprzeczna z najważniejszym dokumentem prawa stanowionego w Polsce, czyli Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej. Ja tą czerwoną książeczkę, to nie jest autorstwa Mao Tse-tunga, uspokajam Państwa, otrzymałem od pana marszałka Hołowni i zacytuję dwa artykuły, które mi się od razu nasunęły, które są złamane wskutek tej haniebnej ustawy, tego projektu. Artykuł pięćdziesiąty czwarty, punkt pierwszy. Każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji.
Punkt drugi. Cenzura prewencyjna środków społecznego przekazu oraz koncesjonowanie prasy, prasy są zakazane. Ustawa może wprowadzić obowiązek uprzedniego uzyskania koncesji na prowadzenie stacji radiowej lub telewizyjnej. Ale jest jeszcze jedny, można powiedzieć lustrzany artykuł, który pokazuje tę sprawę z drugiej strony. Artykuł siedemdziesiąty trzeci. Każdemu zapewnia się wolność twórczości artystycznej, badań naukowych oraz ogłaszania ich wyników, wolność nauczania, a także wolność korzystania z dóbr kultury. Ta ustawa, ten projekt chce nam wszystkim zamykać usta oczywiście, no, teoretycznie tylko w dwóch segmentach, czyli ze względu na płciowość i tutaj powiedzmy sobie oczywistą oczywistość, co podkreślił również nasz polski poseł do Europarlamentu Grzegorz Braun, że są e, mężczyźni, są kobiety oraz osoby o zaburzonej osobowości. Tutaj nic innego nie znajdziemy. A tutaj jeszcze dodatkowo dochodzi kwestia tak zwanej orientacji seksualnej. Proszę Państwa, nie ma takiego zwierzęcia. Nie istnieje takie w ogóle wyrażenie jak orientacja seksualna. Jest co najwyżej pojęcie no, jakichś dziwacznych skłonności łóżkowych i tego normalnego języka może się trzymajmy, aby nie powielać tych błędów, dlatego tylko, że polityczna poprawność płynąca z mediów głównego nurtu nam to nakazuje. I proszę Państwa, taka moja konkluzja na zakończenie. Jesteśmy w gmachu polskiego Sejmu. Tutaj się wykuwa, stanowi polskie prawo. Ja jestem pierwszą kadencję posłem i po roku czasu, bo ta kadencja mniej więcej rok temu się zaczęła, mam bardzo przykre doświadczenia. To znaczy ten Sejm zajmuje się sprawami, które powinny być kompletnie marginalizowane. One kompletnie nie dotyczą codziennego życia i codziennych problemów Polaków. A więc ten Sejm zajmuje się pigułką dzień po, e, nieistniejącym językiem śląskim, e, aborcją, związkami partnerskimi, e, in vitro finansowanym z publicznego grosza i teraz oczywiście hate speechem, czyli mową nienawiści. Proszę Państwa, my mamy ważniejsze problemy. Przed sobą są wyzwania, przed nami są wyzwania gigantyczne, chociażby poprawa e, dramatu katastrofy demograficznej. Polaków się e, coraz mniej rodzi i Polaków już coraz bardziej ubywa. E, mamy więcej zgonów niż e, narodzin i co z tym fantem zrobicie, moi drodzy rządzący? Dobrze byłoby, żebyście się w ogóle w nasze życie wewnętrzne e, nie wtrącali i nie narzuca, nie narzucali nam regulacji, które są sprzeczne z całym dobrodziejstwem i porządkiem ludzkości, zwłaszcza cywilizacji łacińskiej, której my jesteśmy gorącymi wyznawcami. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Zachęcamy gorąco zapoznać się jeszcze raz z tym drukiem. To jest kilkadziesiąt stron wraz z uzasadnieniem. Druk osiem siedem sześć, przypominamy, warto, bo te absurdy trzeba poznać i przeczytać, a nie tylko o nich słuchać. Dziękujemy.
Dziękujemy.